Jest to bolid F jeden, ale w formie wodnej. Jestem na spotkaniu z Bartkiem Marszałkiem. Jest to jednostka należąca do Orlen Teamu, dwuosobowa, osiąga nawet dwieście kilometrów na godzinę. Tak wygląda człowiek, który ma usiąść w bolidzie F jeden wodnym. Pracujemy to.
Four, three, two, one.
Wrażenia spektakularne. Po raz pierwszy miałem możliwość na wodzie osiągnąć dwieście dwa kilometry na godzinę. Bartek Marszałek jest pretendentem do Mistrzostwa Świata w tej dziedzinie. Przewiózł mnie swoim bolidem po kanale portowym przy Rafinerii Gdańskiej. No, krótko mówiąc, imponujące.
One.